Kiedyś widziałem taki program, w którym ukazany był jakiś człowiek, którego poszukiwała policja. Kogoś chyba pobił, okradł, no w każdym razie miał jakieś poważne zarzuty i ukrywał się. Policja wdeptała mu po piętach i kiedy przyszła zima, to jakoś tak potajemnie skontaktował się ze swoją matką, tak aby przekazała mu wałówkę, jakieś ciepłe ubrania. I faktycznie tak się stało. I pojawiło się pytanie, czy ta kobieta, ta matka, czy zrobiła dobrze? No, był to jej syn, więc pomogła mu na mocy tego, że była jego matką. Ale z drugiej strony, jeśli jej pomoc poprowadziła go do tego, że mógł popełnić kolejne przestępstwa albo nawet zbrodnie, być może kogoś zamordował, no to już ta pomoc nie była dobra. Dzisiaj w pierwszym czytaniu święty Paweł mówi nam o Abrahamie, który miał dwóch synów. No pamiętamy, są jego pierwsi dwaj synowie z Sary. Później jeszcze z innej kobiety, z Ketury, będzie miał kolejnych sześciu. Ale Paweł skupia się na tych pierwszych dwóch. A to dlatego, że Izmael, pierworodny syn Abrahama, jest jego pierworodnym, a więc teoretycznie to on powinien być dziedzicem wszystkiego. Przede wszystkim obietnic, które Abraham od Pana Boga otrzymał. Ale wiemy, że tym, który jest synem obietnicy, jest jego drugi syn, Izaak, więc to ten drugi syn odziedziczy wszystkie plany, które Pan Bóg co do przyszłości Abrahama powziął. I gdybyśmy spojrzeli na tych dwóch chłopców, nie wiedząc o nich nic duchowego, to czy moglibyśmy jakoś ich rozróżnić? Oczywiście Izmael jest 14 lat starszy od Izaaka, więc to jest oczywiste, że moglibyśmy ich odróżnić w ten sposób, ale pytam o odróżnienie ich od strony duchowej. Czy moglibyśmy poznać, który z nich jest synem obietnicy? I odpowiedź brzmi nie, ponieważ nic na zewnątrz tego nie ukazuje. Rozpoznać plany Pana Boga można tylko poprzez wchodzenie w tę sferę duchową, poprzez pytanie Pana Boga, poprzez odkrywanie tego, co On zamierzył. I ten problem miał też Abraham, bo kiedy Sara, widząc, że Izmael zaczyna sobie trochę drwić, naśmiewać się z Izaaka, chce pozbyć się Hagar, tej, pamiętamy, niewolnicy, z której Izmael się narodził. Ale Abraham mówi, to jest coś złego, przecież to jest mój syn. I wtedy Pan Bóg mówi do niego, nie, nie, niech nie wydaje ci się to czymś złym, że Sara chce wypędzić swoją niewolnicę razem z jej synem, bo to Izaak otrzyma błogosławieństwo, to on będzie niósł dalej Ten ród, który, jak my wiemy, doprowadzi ostatecznie do Pana Jezusa. Więc rozróżnić to, co jest działaniem Pana Boga, możemy tylko słuchać Jego samego. I gdybyśmy spojrzeli na tych dwóch chłopców jako na nasze działania, na przykład nasze pomysły, czy jakieś dzieła, które prowadzimy, to wielokrotnie możemy się mylić, pociągnięci emocjami, pociągnięci jakimś przyzwyczajeniem albo opiniami ludzi na przykład. I możemy przykleić się do czegoś, czy też do osoby, mówiąc, nie, nie, to na pewno jest dobre, bo ja to lubię. Nie, no to w tym nic złego nie może być, bo mi się to podoba. No już dobre rzeczy z tego wynikły, więc na pewno musi to być coś super. I takie emocjonalne podejście może zaciemnić to, co jest rzeczywiście wolą Pana Boga. I w Ewangelii mamy pewną wskazówkę co do tego rozróżniania, bo Jezus komentuje pragnienie Żydów, mówiąc, to plemię jest plemieniem złym, plemieniem przewrotnym, bo żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany. To jest odpowiedź na Pana Jezusa, to co kilkanaście wersetów wcześniej się stało, mianowicie niektórzy mówili, że Jezus wyrzuca złe duchy mocą złego ducha, mocą Belzebuba, że sam jest pewnie opętany. Inni, wystawiając go na próbę, domagali się od niego znaku z nieba, który potwierdziłby to, kim jest Jezus. I teraz Pan Jezus, komentując to, mówi, żaden znak nie będzie wam dany. Nie dlatego, że znaków nie potrzebujecie, albo że ja nie chcę dawać znaków, ale dlatego, że jeśli naprawdę szukacie tego, co jest wolą Ojca, jeśli pragniecie prawdy, to już możecie ją odkryć na podstawie tego, co zrobiłem. Jesteśmy w 11 rozdziale Łukasza, a to znaczy, że wcześniej już co nieco się stało. I rzeczywiście Jezus już oczyścił trędowatego, już dał zdrowie paralitykowi. Co więcej, wskrzesił już dwie osoby. To jest bardzo dużo. Dwie osoby wskrzeszone to jest wielki szał. Więc gdyby naprawdę chcieć rozpoznać, czy Jezus jest Mesjaszem, czy w nim wypełnia się wola Ojca, no to wystarczy szczerze patrzeć na to, co Jezus robi. I może to jest wskazówka dla nas, że jeśli szczerze patrzymy na nasze życie, to możemy odkryć, jaka jest wola Pana Boga. Może nie przyjdzie to w sposób jakiś niesamowicie widzialny, taki bardzo oczywisty, ale z całą pewnością Pan Bóg chce, żebyśmy odkrywali Jego wolę, więc dał nam zdolność do tego, nasze serce, które jeśli szuka prawdy, to ją znajdzie. Jeśli kołacze, żeby Pan Bóg otworzył, to On otworzy. Jeśli nasze serce woła, prosi, to otrzyma odpowiedź na pewno.
Może nam zaciemniać te poszukiwania nasza własna wola, nasze pragnienia, nasze emocje i przede wszystkim nasze grzechy, ale jeśli tylko odrzucamy je od siebie, to mamy tę wolność, o której święty Paweł mówi. Mamy wolność, w której możemy odkrywać, że jesteśmy kochani i prowadzeni przez Pana Boga, a On chce nam objawiać swoją wolę, tak abyśmy mogli być coraz bliżej Niego. Niech Pan obdarzy was pokojem.